Siemanko, wakacje, wakacje i po wakacjach wybraliśmy się z rodzinką na odpoczynek. Dziś Kuba będzie łowił big pajki tak zwane, tak Kubuś? Jesteśmy w hotelu Hotel Marina Club obok Olsztyna. Łódeczki wynajęte. Lecimy, zobaczymy szczupaczek, okonek i działamy. O, i wózek się przydał, chociaż można graty powozić. Jesteśmy od wczoraj. Hotelik super, blisko jeziorka. Parę łódek widzę, że pływa. Także ryba powinna być, głębokość jeziorka 50 chyba 6 metrów z tego co tam wyczytałem. Działamy. Lecimy, Kubuś. Będziesz nagrywał? Masz, nagrywaj, masz. Nagrywaj, Kuba. Kierujesz czy nagrywasz, Kubuś? Masz. Panie kapitanie. Panie kapitanie.
Smoka nie zgub, ty kapitan.
<laughs> Gdzie lecimy? Na jaką miejscówkę? Kapitanie. Zobacz, dotknij. Dotknij rybkę. Zobacz. A! <laughs> Dotknij rybkę, zobacz. La. <laughs> Mama może. Dobra, tym razem wypłynąłem sam na pagajach na głęboko wodę. Testujemy burbota od Savage'a i jaskółeczkę od Savage'a. Obrzucamy tataruszany. Tu jest trochę głębiej, około 7, od 4 do 7 metrów. Także zobaczymy, co się będzie działo. Okonki dziobały, coś tam powychodziło. Teraz pracujemy nad szczupaczkiem. Siedzi. Siedzi szczupaczek. Jest. Jest piękny. Ale ubarwiony. Ale piękny. A o, spadł, spiął się. Pięknie. 60. Był.
Jest. Siedzi okonero. 3 razy ładował. Bardzo dużo okonka na tym jeziorku. Wszędzie dosłownie gdzie się ruszy, to okonek chodzi. Zabrałem dziś 3 gumki tylko na szczupaka. Takiego kanibalka, Fire Tiger, Westin. No i syn mi dziś przekazał Szwajzonkera. Zakładam teraz. Może kanibalowi damy szansę. Pięknie. Ten kanibal, rzadko łowimy na te kanibale, bo to taka oklepana guma. Tania, ale i skuteczna, bo już nieraz się przekonaliśmy, że kanibal robi robotę. Jego jakby nie poprowadził, tak fajnie to pracuje. Dobra, lecimy. Kurczę, deszcz zaczyna padać. Akurat chmury deszczowe idą, tak jak widać. Zaraz trzeba będzie się zwijać. Już wodę mam za pas. Łokciami wody dotykam. Przemieszczę się na miejscówkę, gdzie mi wczoraj szczupaczki dwa przyatakowały. Może. Może tam siedzą jednak te szczupaki. I wczoraj słoneczko było. Kolor Fire Tiger robił robotę. Dziś próbuję, kurczę, na takiego pstronga różowego. Ostatnio nam też różowe gumy robiły robotę na Serocku, na Zalewie Zegrzyńskim.
Jeszcze mam uzbrojonego kanibala żółto-czerwonego. Nie wiem, jak wy tu go nazywacie. Straż pożarna? Nie wiem. Oczywiście to buty pewnie mokre, bo zostały na brzegu. Kurczę, nie mogę darować temu szczupakowi. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Siedzi. Siedzi szczupak.